Cześć, jak się macie, tutaj PLK Damian, to jest kolejny odcinek z FIFA 14 Ultimate Team. Dzisiaj mam cel. Mam cel, moim celem jest wygranie trzech meczy. 3 razy 9? Nie, czekaj, 3 razy 3 to 9. 9 plus 7 to 16. 16 to awans. Mamy jeszcze 6 meczów, więc właściwie nie muszę się spieszyć, ale ja chcę się spieszyć. Zbyt dużo czasu spędziliśmy w tych niskich ligach, więc trzeba to nadrobić. Dobra, tutaj prawy obrońca, żeby zajął ławkę. I myślę, że skład jest gotowy. Czy ja jestem gotowy? Ja jestem zawsze gotowy, jestem zawsze gotowy do wygranej. Tylko trochę po tej wczorajszej przegranej w drugim meczu z tą niesamowitą linią pomocy czuję się dosyć dziwnie, jednak dzisiaj jest nowy dzień. Serio. I dzisiaj... No nie wiem, co będzie, zobaczymy za chwilę. Dobra, wreszcie udało się kogoś znaleźć. Town Park. Jak ten stadion wygląda, nie mam pojęcia. Proszę, tylko bez Ibry, dobra. Dobra, dobra. Ibra to nie jest, to Remi. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prosto padła piłka i teraz Perisic. No niestety, nie miał siły, by przedrzeć się przez obrońców. Balotelli, jest podanie do Simona Pepe. No Pepe, czyżby... Tak, chciał się rozkręcić, właśnie widzimy, jak się rozkręcał. Rzut rożny. Zawsze coś, nie? Dlaczego mój obrońca się przewrócił, nie mam zielonego pojęcia. Jednak nie tracimy przez to gola, kto wie, możemy nawet zdobyć jednego. Palacio. Balotelli, wymiana za wymianą i teraz Carlos Tevez. No niestety Alessandrini jest od niego znacznie szybszy. Okej, to może być, to mówiliście o lobach. <laughs> Dziękuję bardzo, 1-0 Mario Balotelli. Nie mogę się bać, po prostu nie mogę się bać. Skuteczne są z tego, co widzę, więc będę je stosował częściej, jeśli będzie taka okazja. No i przynajmniej tego nie zmarnowałem. Okej, nie? Mam nadzieję. 1-0. Matuidi, odpowiedź rywala, próba lobu, słupek na nasze szczęście. Wow, wow, było naprawdę groźnie. Trochę zaryzykowałem, wychodząc bramkarzem, na szczęście, no nic poważnego się nie stało. Balotelli, obrońcy, nie udało się zatrzymać naszego włoskiego potwora i Mario dośrodkowuje do Palacio. Palacio zagrał tą piłkę do środka do Bitka. Dosyć specyficzny strzał, mamy rzut rożny, a to oznacza, że to jest kolejna okazja do zdobycia gola. Palacio 2-0. A nie, Perisic, Perisic 2-0. No. Mówiłem, że wygramy dzisiaj wszystko. Dobry początek to podstawa, pamiętajcie. O tak, Perisic możemy zobaczyć i tu jest 3-0. No tak, teraz będę nadużywał tych lobów, ale to chyba dobrze, przynajmniej tych stuprocentowych sytuacji nie marnuję. Perisic zdobywa swojego drugiego gola pod rząd, cholera. O ile asyst dużo z jego strony nie ma, tak jednak mam zdecydowanie więcej goli niż Pepe i to mi się podoba. Wow, dobry początek i tylko tyle. Wszystko jest kontynuowane, nie ma spalonego, a kto wie, może będzie czwarty gol w tym meczu. Tevez! No niestety, nie główkował.
O, Menez i Handanović! Fenomenalne wystąpienie tego zawodnika. Rzut karny, panie i panowie. Nie ma. Handanović! I nieprawdopodobne, nadal nie ma gola. To się nazywa nie wykorzystywać sytuacji. Nie, nie tyle nie wykorzystywać sytuacji, co po prostu pech. Welcome to all. <laughs> Kościelny 3-1. Dobra. Do 6 dobijemy jakoś. Tym golem pierwsza połowa się kończy. Jedna bramka Balotelliego, dwie bramki Perisicia, no i raz Kościelny. Co powiecie na hat-trick naszego lewego pomocnika? Ja jestem na tak. Próba, no nie, no kolejny gol z główki. No, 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 no. No, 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 no. Jeden gol różnicy. Mhm. Dym, dym, dym. Kolejny rzut wolny. Znów nie trafia Menez. Długi wyrzut Palacio. To musi być kontratak. Piłka do Teveza, Tevez bez spalonego do Balotelliego. Balotelli 4. No nie! Lepszą nogę, lepszą nogę, synu. O, Palacio walczy. Tevez, wolej z lewej. No i Mandanda. Palacio, mamy czwartą bramkę. Jedno jest pewne, mecz wygrywamy. Nie, to jest złe. To jest złe, napisaliście mi o tych lobach i zdobywam trzecią bramkę w taki sposób w tym meczu. To jest dobre, wygrywamy. Simon Pepe na wolnym polu, la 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 la, 5-2 i Pepe trafia, la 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 la, to wcale elo nie był. No nie, wcale, zaufajcie mi, to nie była czwarta bramka z lobu. Naprawdę, nie była. No i w taki sposób kończymy pierwszy mecz w dzisiejszym odcinku. Balotelli, Perisic, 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 Palacio oraz Pepe, Kościelny oraz Menez dla rywali. Zdobywamy 3 punkty. I tak to ja mogę grać, tak to ja mogę grać. Dobrze, że się was posłuchałem. Utrzymujemy, mamy pewne utrzymanie w tej lidze. No to gotowi, żeby przybliżyć się do awansu? Ja jestem. Tak wam powiem szczerze, to fajnie tak wygrywać. Old Trafford teraz going nowhere. O, Manchester United, tak z tego co widzę, z Walcottem na prawej pomocy, no. No spoko, spoko, spoko. Hernandez, Welbeck, moja ulubiona para, Kagawa, Ashley Young, no i De Gea. Poradzimy sobie, jestem na ogniu, jestem na fali i tutaj przydałby się jakiś fajny rym, ale nie tym razem. Nie, nie deszcz, no rozumiem, angielska pogoda angielską pogodą, ale my jesteśmy dikami, my sobie poradzimy nawet podczas zamieci śnieżnej. Palacio do Teveza, Carlos Tevez. Mógłbym mówić, że strzał jakiś z dystansu, to już nie jest dystans zablokowany w ostatnim momencie. Pierwsza połowa kończy się bez bramek. No cóż, nazwa zespołu przeciwnika odwzorowuje stan tego meczu. To zmierza po prostu donikąd. Tylko 4 strzały oddałem!
Jak to? Było ich z 20. Jak? Nie, no dobra, no to wiecie co? Nie, w taki sposób to się nie bawię. Czas na gola. Palacio powalił przeciwnika do środka. The hell? O tak, Perisic swój styl, on to aktywuje, boom, boom, szakalaka, strata piłki, on ją odzyska, Perisic, słupek, będzie rzut rożny, jak ja go uwielbiam, za 500 coinsów, no naprawdę to jest coś niesamowitego, Balotelli, aj, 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 dość nie, Hernandez, Chicha fucking Rito, nie tą drogą. Balotelli może tego dokonać? Tak jest, tak jest, tak jest! Przepraszam, ale no cóż, jakoś trzeba siódma, no cóż, dokładnie, deal with it. Ponieważ to jest to, co ta cieszynka po prostu mówi. Balotelli z łatwością we włoskim stylu. Można powiedzieć, że w dikowym stylu na 1 do 1. Pepe, rozpędź się, bo na chwilę obecną, no, zawrotna prędkość to nie jest i teraz Balotelli, on doskonale wie, co robić. Ja bym podał. Nie do tego, Matolku. Palacio na, no właściwie dobrej drodze do bramki. No niezbyt takiej dobrej. Może jednak nie. Aha, to są już ostatnie sekundy i to dosłownie. No to cóż, nie spodziewałem się, że to będzie tak szybko, ale dlaczego nie? Zawsze te ostatnie sekundy mogą zostać w jakiś sposób wykorzystane. Ashley Young, czyżby chcieli powtórkę? Brawo dla Maicona! Koniec meczu? Prawdopodobnie Balotelli do Palacio, no kurde, koniec, koniec. Nawet dobrze, że nie miałem tej sytuacji, bo mi by pewnie przerwał w trakcie biegu. 1-1 Hernandez oraz Balotelli. No niestety żaden z naszych zawodników nie zdobywa tytułu zawodnika meczu. I cóż, to jest złe, ponieważ porażka, remis, znaczy nie, wygrana, remis i doskonale wiecie, co pewnie nadejdzie zaraz. Jednak nie, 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 dzisiaj będzie inaczej. Dzisiaj to będzie zwycięstwo, remis i zwycięstwo. Handanowicz, kontrakt się skończył. Wiecie co, zaszalejemy, pack opening, pack opening. Nie chce mi się kupować kontraktu, wiem, nie, serio, coś czuję, że będzie inform. W tej paczce jest ktoś w formie, będzie inform. Staniemy się milionerami. Nawet nie wiem, czy jest jakiś brązowy inform w paczkach. Ale adrenalina, jest adrenalina, jest adrenalina. Inform Ibrahimowicz. O, close enough. Cieżniak. Może być, no dlaczego by nie? Dlaczego by nie? O, to jest ciekawe, ciekawe. Scottish Premier League. Dobra, mam przynajmniej kontrakty, jakie chciałem. O, i nawet leczenie wpadło, no spoko, spoko. No, przeciwnik znaleziony, dobra. A, ja chciałem, kurde, mógł być Milan na ten, na Inter. Gramy u siebie, Donbass Arena. Wireless. I wszyscy zbustowani. Cholera, Elia, Aubameyang, Farfan, Sahin, Piszczek, Santana, Naldo, Weidenfella, Alaba, Mkhitaryan i Van der Vaart na SPO.
Jeszcze lew na menadżerce. Ładny skład swoją drogą, no ale doskonale wiecie jak książki historii będą mówić o tym meczu, jak będą wyglądały nagłówki gazet, tak jest. Dix United pokonują ten marny skład z Bundesligi. Widzicie, jakie posiadanie piłki? Mówiłem, że ich zdominuje 91-9. Tak sobie uświadomiłem, że jeśli są to karty, które dają boost plus 10, to Aubameyang ma 100 plus tempa. Damn! A to jest żółta kartka dla Gustavo. Znaczy wiem, nie da się mieć 100 plus tempa, ale to wiecie, taki dowcip miał być. Balotelli 1-0, co za petarda w lewy górny róg bramki i tak jest, tak jest, tak jest, pozuj mój drogi, pozuj, ponieważ jest z czego się cieszyć, ale potężnie zasadził. No i jeszcze tam jakaś kartka dla przeciwnika, no i co, nawet twój mega uber silny skład nie powstrzyma prawdziwej włoskiej armii. Nie, brzmi jak jakiś faszysta, przepraszam. Dobra, to jest niebezpieczne, bo z takimi główkami to lepiej nie zadzierać, a tutaj patrzcie, kontrataczek taki mały sobie strzelę. Boom i boom, ale to było płynne i nic. Dośrodkowanie, ponownie ryzykownie bramkarzem i ratuje nas po raz kolejny struktura bramki. Tevez i włączył się jego tryb wściekłego bulldoga, Carlos Tevez. Balotelli przewinął sobie tą piłkę, przewinął co? Główka i Weidenfeller. O, to będzie cholera, nie było offside'u! Pepe, mogłeś skraść show w tym momencie. Carlos Tevez podkręcona, odchodząca piłka i Balotelli obok, nie, ale Tonaldo chyba. Palacio Tevez! O ja cię nie mogę, jak on przyjął tą piłkę! To coś pięknego, gdyby jeszcze pięknie wykończył. O. Pierwsza połowa kończy się korzystnie dla nas, prowadzimy 1-0. Jest, nie ukrywam, trudno, ponieważ bramkarza jest trudno pokonać. No i to tyle. Ale jak widzicie, trochę posiadanie piłki się zmieniło, ale skrypt jest nadal taki samy. Taki sam, cholera. Błąd w klasycznym stylu, piłka na Balotelliego, Mario Balotelli Weidenfella. Niepewnie to obronił. Elia kontra Maicon ma pięciogwiazdkowe sztuczki, no ale po co jakieś by użyć? No, chrzanić go. Simon Pepe mocniejsza, bardziej dokręcona piłka 2-0! Juan Jesus! I to było naprawdę coś pięknego, doskonała piłka od Simona Pepe. Obejrzyjmy powtórkę, bo takie podania możemy oglądać całymi dniami. Boom i szybki strzał. 2-0.
No to co, Tevez czy zbustowany Piszczek, a nawet i Weidenfella, aj. Zaraz to może być nadal gol Schmelzer! Gdyby to leciało w światło bramki, mielibyśmy bramkę. Udało się wygrać 2-0, a to... No, nawet nie próbuj. Zgarniamy kolejne 3 punkty. Zostały nam 3 mecze. 2 punkty do awansu, niewiele więcej do mistrzostwa. I coś czuję, że w jutrzejszym odcinku będziemy już w lidze piątej. Mam taką nadzieję. 2 wygrane, mamy mistrzostwo. Ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!